Witam wszystkich! Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę po serii produktów, które naprawdę mogą załatwić sprawę. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że warto. Zostań z nami i dowiedz się wszystkiego po napisach końcowych.
Numer cztery. Sześciokątna mozaika ceramiczna, biała. Ceramika jest antypoślizgowa, idealna do pokrywania ścian, podłóg, kuchni, kabin prysznicowych i łazienek. Opakowanie zawiera jeden arkusz mozaiki o wymiarach dwieście sześćdziesiąt milimetrów na trzysta milimetrów. Arkusz waży siedemset dziewięćdziesiąt gramów. Wymagane są specjalne materiały do nakładania mozaiki. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer trzy. Piękna mozaika z kamienia naturalnego w różnych kolorach. W opakowaniu znajduje się jeden arkusz sześciokątnej mozaiki kamiennej. Wymiary arkusza to dwieście dziewięćdziesiąt osiem na trzysta pięć milimetrów. Kamienie są ułożone na siatce, a do ich naniesienia na powierzchnię wymagany jest specjalny produkt mozaikowy. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer dwa. Sześciokątne płytki wykonane z białego marmuru karraryjskiego. Opakowanie zawiera dziesięć arkuszy i waży około piętnaście kilogramów. Doskonały artykuł, idealny do płytek ściennych w kuchni lub łazience. W dolnej części opisu filmu znajduje się łącze do produktu. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer jeden. Sześciokątne płytki mozaikowe z ciemnoszarego cementu. Idealne na tylną ścianę kuchni, okładzinę wanny, brodzika. Opakowanie zawiera dziesięć arkuszy i jest dostarczane w kartonowym pudełku. Mozaika jest przyklejana na siatce i wymaga fug lub kleju mozaikowego do mocowania. Każdy arkusz ma wymiary trzysta dwadzieścia pięć na dwieście osiemdziesiąt jeden milimetrów. Doskonały artykuł. Link do tego produktu znajduje się w opisie.